Burmistrz od zarządu koła P Z W S U M w Bielsku Podlaskim odnośnie wypowiedzi i spiętrzenia tej wody, w sensie ujścia tej wody. Panowie są polityczni, poprosili, żebym to przeczytał na, podczas y, y, trwania y, spraw różnych. Troszeczkę jest tego. Proszę o cierpliwość. Jest, jest naprawdę bardzo fajny, y, fajny materiał. Oczywiście przewodniczący Rady Miasta, Rada Miasta Bielsk Podlaski, Urząd Miasta, pani Bożena Zwolińska, zastępca burmistrza. W związku z publiczną wypowiedzią podczas sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski z dnia trzydziestego sierpnia zastępcy burmistrza miasta Bielsk Podlaski, pani Bożeny, pani Bożeny Zwolińskiej w sprawie odpowiedzialności za spuszczenie wody w zbiorniku Łysa Górka oraz rozpowszechnienia publicznie przez panią wiceburmistrz nieprawdziwych informacji odnośnie dzierżawy zbiornika Łysa Górka przez Polski Związek Wędkarski i stawianiu w złym świetle wędkarzy zrzeszonych w Bielskim Kole S U M. Zarząd Koła S U M Podlaskiego Związku Wędkarskiego w Bielsku Podlaskim oczekuje wyjaśnień ze strony pani wiceburmistrz oraz publicznych przeprosin za krzywdzące wędkarzy słowa. Wyżej wymieniona odpowiedź pani burmistrz na pytania radnego Piotra Wawrowskiego jest publicznie udostępniona w internecie na portalu S S A. Tutaj mamy jakby minuty. Odnośnie dzierżawy zbiornika Łysa Górka, Zarząd Koła S U M w Bielsku Podlaskim chciałby poinformować panią wiceburmistrz Zwolińską, że Koło S U M podpisało z Urzędem Miasta Bielsk Podlaski stosowną umowę dzierżawy zbiornika należycie zbiornika. Umowa obowiązuje od pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Od tej pory Związek Wędkarski należycie wywiązuje się z postanowień tej umowy, gdzie głównym warunkiem jest punkt mówiący, że zarząd koła jest zobowiązany przynajmniej raz w roku zarybić zbiornik z własnego, to jest z budżetu Podlaskiego Polskiego Związku Wędkarskiego oraz dbać o ochronę ryb znajdujących się w zbiorniku. Urząd Miasta z kolei według innego warunku umowy przy każdorazowej zmianie poziomu lustra wody jest zobowiązany bezwarunkowo w jak najkrótszym czasie poinformować zarząd koła S U M w Bielsku Podlaskim, który zapewni w tym czasie ochronę i zabezpieczy żyjące w zbiorniku ryby. Zachowania tych procedur i komunikacji z odpowiednimi osobami zabrakło, w tym oraz wielu podobnych przypadkach. Pani Zwolińska ma bezpośredni kontakt z prezesem zarządu y, koła S U M, jednak informacji o planowanym spuszczeniu wody nie przekazała. Treść umowy dzierżawy zbiornika y, przez koło S U M y, w Bielsku Podlaskim do Urzędu Miasta Bielsk Podlaski, y, będąca załącznikiem do tego pisma, W prosty sposób rozwiewa kłamstwa wypowiedziane publicznie przez panią wiceburmistrz. Odnośnie zarzutu ze strony pani wiceburmistrz o nielegalne piętrzenie wody y, przez wędkarzy koła, y, Zarząd koła pragnie wyjaśnić, że takie działania podejmowane są każdorazowo, kiedy wysokość lustra wody spada do poziomu krytycznego i ma wpływ na bezpieczeństwo i życie ryb żyjących w zbiorniku. Ze względu na to, że zbiornikiem nie interesuje się nikt z władz miasta, tego typu zabiegi były wykonywane przez wędkarzy tylko na czas podniesienia się lustra wody. Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu wody prowizoryczna zastawka z deski była za każdym razem usuwana. Proszę sobie wyobrazić, że wędkarze są ostatnimi osobami, które, którym zależy, żeby woda dostawała się z brzegów zbiornika ze względu na ryby w nim żyjące. Zarząd koła uważa, że tak rażąca nieznajomość warunków umowy oraz publiczne wypowiedziane wypowiedzi sugerujące, że wędkarze poprzez swoje bezprawne działania narażają na szkody materialne, powodują zagrożenie dla mieszkańców miasta, nie przystoi urzędnikowi, szczególnie pani na pani stanowisku. Zarząd Koła S U M w Bielsku Podlaskim chciałby przypomnieć pani wiceburmistrz, że Koło S U M jest stowarzyszeniem z bardzo długą tradycją, które nieprzerwanie zrzesza co roku ponad siedem, od ponad siedemdziesięciu lat blisko tysiąc wędkujących, dzieci, młodzież i dorosłych z Bielska Podlaskiego i okolic. To grupa osób, które tworzy najliczniejsze w naszym mieście stowarzyszenie i od lat udziela się nie tylko poprzez ochronę i zagospodarowanie wód, ale również w życiu społeczno-kulturalnym miasta. Powinna to pani wiedzieć między, między innymi ze względu na fakt, że burmistrz miasta co roku jest gościem honorowym i bierze udział w ceremonii wręczania nagród na zawodach wędkarskich dla dzieci i młodzieży organizowanych na zbiorniku Łysa Górka. W związku z powyższym grono bielskich wędkarzy reprezentowanych przez koło S U M w Bielsku Podlaskim, a szczególnie osoby opiekujące się od trzydziestu lat zbiornikiem, oczekują na publiczne sprostowanie niefortunnej wypowiedzi oraz przeprosin ze strony pani wiceburmistrz Zwolińskiej. Oczekujemy również na stanowisko Urzędu Miasta odnośnie odpowiedzialności za spuszczenie ze zbiornika Łysa Górka do rzeki Lubka ogromnej ilości ryb pochodzących z naszych wieloletnich zarybień, przez co Polski Związek Wędkarski poniósł wysokie straty materialne, które na tę chwilę jest bardzo ciężko oszacować. Na koniec pytanie retoryczne, dlaczego urzędnik państwowy, jakim jest pan wiceburmistrz, nie poinformował odpowiednich służb o popełnieniu przestępstwa, jakim jest nielegalne zarybianie wód będących własnością Skarbu Państwa. I jest dołączona umowa z tego dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wszystko jest na biurze podawczym. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz miasta Podlaski Jerzy Dąbrowski.
Szanowni Państwo, to tak może o, o, od końca. Nie będę się wypowiadał za moją zastępczynię, bo jest osobą dorosłą i powinna brać odpowiedzialność za każde słowo, które, które wypowiada. No niemniej jednak chyba jutro nie będę mógł być na urlopie, tylko będę wyjaśniał tą, tą, tą sprawę, no bo yy, za, za zarzuty są dosyć yy, poważne, dosyć poważne.
Dość poważne.
Tak jest i tu nie ma co, nie ma co ukrywać. Skoro zostało złożone to na biuro podawcze, zapozna się z tym dokumentem i będzie musiała się ustosunkować do każdego punktu, który został tam wymieniony.